Cześć! Ja znowu sobie przypomniałem, że można na YouTube nagrywać i znowu jestem w Brawl Stars z moim kolegą. A kolega ma downa, a ja mam takim słodkim pieskiem, a on wielkim liskiem. I jesteśmy...
A wiesz, a wiesz, a obróć twojego postacia do tyłu.
No i co?
I, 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 i ty masz plemnika w dupie.
A skąd ty znasz takie mądre słowo? Jak ten...
Bo nauczyła mnie moja mama.
A, no to mieć taką fajną mamę. Moja mama...
No.
Moja
Nie no, żartuję. Moja mama poszła z tatą po mleko sto lat temu i nie wróciła. Jestem wychowywany przez pułkownika Lawsa razem z panią Ewą.
mama. Ja jestem wychowywany.
Zabiłeś mi moją k***ę! Ktoś tu zabił!
Przepraszam! Bardzo mi smutno, zabij mnie, Franku, bo ja źle zrobiłem. Albo ja nie
A wiesz, ej, a bo my lubimy grać w Minecraft. Ja wam dam poradnik na bardzo łatwą budowlę w Minecrafcie. Potrzebujecie challenge. Patrzcie, trzy na jeden. I stawiacie raz, dwa, trzy obsydianu i dwa do góry i macie przepięknego sisia.
No, ja, ja, ja lubię tą budowlę.
No, zabij mnie i ja mam dość, bo oni nas ciągle zabijają i ja idę na Robloxa zaraz. Albo nie, na Skype'a.
Nie. Idźmy jeszcze, bo nam idzie bardzo dobrze.
Zabij mnie.
Chodźcie.
Nie. Idziemy na Skype'a.
Tak. Nie! Stumble Guys jest nudny i głupi. Nie, nie, chodź tu, chodź tu, nie, nie, nie,
To idziemy na Robloxa, idziemy budować tą budowlę dla Minecraft.
nie, nie, nie.
No dobra, ale ja nie umiem. O, o. Nie, ja wychodzę i, i, i ja idę szukać taty i mam legendarną gwiazdkę! O, Mm. Bo on poszedł po mleko.
Few moments later.
No poszedłem szukać taty, ale mnie zabolała dupcia. I musiałem wrócić.
Bo jakiego ja mam robota, on jest brzydki. Wezmę sobie maskę.
A, o, a, a, a już nie ma kotlika w dupie.
Będą myśleć, że jestem słabym zadymiarzem, a tak naprawdę będę kaktusem.
To super.
Haha.
Ach, a patrz, jakiego ja wezmę postacia dobrego.
Jakiego? Wow! To będzie super.
Ej, on umie tak szybko robić bumbuklat.
To super! Ja też chcę taką postacią.
On jest taki dobry jak Wojan, wiesz?
Wojan jest najlepszy. Jak dorośnę, chcę zostać małym wojankiem.
Właśnie.
Nie, bo wtedy będę duży.
A ja zostanę dużym jego tatą.
Tak.
Tak, i on umie tak robić zium i zium i zium.
Nie.
Tak, ja umiem robić zium i zium. A on zniknął. Co to się stało? Ja idę, ja idziemy grać w Minecraft.
Tak. Idziemy na Minecraft.